Czy w kosmosie można jeść chleb? Życie astronautów na stacjach kosmicznych wiąże się z wieloma ograniczeniami, w tym także z zakazem spożywania chleba. Kruszące się okruszki mogą uszkodzić czuły sprzęt, zatykać wentylację czy stwarzać zagrożenie pożarem. Wyjątkiem jest pieczywo typu tortilla. Nie kruszy się, łatwo ją transportować i ma długi okres przydatności. Mimo zakazu w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym piątym roku astronauta John Young przemycił kanapkę z chleba żytniego i wołowiny na pokład misji Gemini trzy, dzieląc się nią z Virgilem Grissomem. Choć sytuacja nie spowodowała awarii, incydent podkreślił ryzyko związane z tradycyjnym pieczywem w kosmosie. Inne zakazane produkty to między innymi frytki, napoje gazowane, sól i pieprz, a także lody i ryby, które mogą powodować zapylenie lub problemy z przechowywaniem. Trwają jednak prace nad technologią pozwalającą na wypiekanie pieczywa w kosmosie. Projekt Bake in Space ma na celu stworzenie pieców i receptur przystosowanych do warunków mikrograwitacji. Świeże pieczywo mogłoby wspierać kondycję psychiczną i fizyczną astronautów podczas długotrwałych misji, na przykład na Marsa.